Hejka! Z tej strony Julia, a dzisiaj chciałam poruszyć bardzo ważny chomiczy temat, czyli powiem Wam wszystko, co musicie wiedzieć na temat kryjówek w lokum chomiczka, więc zapraszam Was do oglądania. Jak wiemy, chomiki są małymi zwierzaczkami, które wymagają naprawdę dużego lokum, tak jak widzicie tutaj przykład mojego. I ogólnie chomiki nie potrzebują do szczęścia pustej w nim przestrzeni, czyli takie miejsca bez kryjówek w zasadzie nie są jakoś bardzo potrzebne, bo większość dnia chomiczki spędzają właśnie w tych kryjówkach. Jednak muszą być one odpowiednie i dzisiaj właśnie chciałam to poruszyć. Kryjówek powinno być jak najwięcej. Ja mam naprawdę tak na oko kilkanaście i mam też dużo takich na zapas, które mam po prostu gdzieś schowane, bo Miki z nich nie korzystał jakoś i wolałam je wymienić na takie, do których jednak on wchodzi. Mogłabym je upchać wszystkie, ale nie ma potrzeby, skoro i tak do niektórych po prostu nawet nie zagląda ani nic. No i wiadomo, wy też możecie tak rotować te kryjówki, że raz tą, raz tą i w ogóle, żeby chomik miał jakoś to urozmaicone, ale pamiętajcie, że nie możecie go stresować z częstymi zmianami. No i jeśli chodzi o kryjówki, to właśnie zaczniemy może od omówienia tego, jakie są bezpieczne, a jakie niebezpieczne, bo takie również istnieją. Podstawowa i najważniejsza kryjówka każdego chomika, która jest taką obowiązkową rzeczą w jego lokum, to jest domek wielokomorowy, który będzie służył jako taka główna siedziba chomika. Chodzi w nim o to, że ten domek jest stosunkowo większy od reszty i najlepiej, żeby właśnie był komorowy. Dużo osób robi takie handmade, możecie gdzieś znaleźć, ale również na internetowych sklepach zoologicznych często się pojawiają. No i takie domki są podzielone na takie przegródki. Jeżeli macie mniejsze gatunki w stylu hybryda, roborowskiego, no to wtedy kupujecie mniejszą wersję, ale też jakby jest taka większa dla chomików syryjskich, bo po prostu do tej mniejszej on raczej nie wejdzie. I te komory służą do tego, żeby chomik jakoś zagospodarował sobie tą przestrzeń samemu. Na przykład w jednej można mu dać wcześniej chusteczki 100% celulozy i może robić sobie gniazda, ale też również zakopuje tam większość swoich zapasów. Wiadomo, że ściółka jest bardzo ważna, musi być jej minimum 20 cm, bo tam chomiki również składują swoje rzeczy. Ale taki domek to jest jego taka prywatna przestrzeń, gdzie on robi sobie co chce i w ogóle gospodaruje sobie tam miejsce dla siebie. No i też często właśnie składuje na przykład karmę albo jakieś orzechy, co mu się tam da. I chomiki przeważnie czują się w takim głównym domku najbezpieczniej. Jest to miejsce, gdzie chodzą sobie spać w ciągu dnia.
No i ogólnie mogą jakby poczuć taką prywatność, bo też te domki są drewniane, to może zakopać wejście i w ogóle ten. No i jeżeli chodzi o domki drewniane, to jest parę takich wymagań, o których musicie pamiętać. Oprócz domku komorowego można mieć dodatkowo domek niekomorowy. Ja na przykład mam jeden komorowy drewniany, a drugi jest w sumie odrobinę mniejszy, też bardzo duży i on jakby nie jest komorowy, ale spełnia inne wymagania. Więc właśnie komorowy musi być przy okazji, ale jak jakby ma się jeszcze inny domek niekomorowy, też jest to jak najbardziej spoko. Po pierwsze, pamiętajcie, że jak kupujecie drewniany domek, nie może on mieć dna. Dlaczego? Po prostu wtedy chomik nie może zakopywać tam rzeczy, a sensem tego domku jest to, że może po prostu chomik kopać tam w dół te 20 cm lub więcej i robić sobie takie zapasy. A jeżeli ten domek ma jakby dno drewniane, no to wtedy praktycznie nic nie może w nim takiego robić i w ogóle to nie ma żadnego sensu, więc lepiej wydać pieniądze na coś, co ma sens. No i teraz jeszcze ważna kwestia, czyli czym jest ten domek tak jakby robiony, bo dużo domków, które są w stacjonarnych zoologach, mogą mieć w środku jakieś gwoździe lub inne ostre metalowe rzeczy, które są bardzo groźne, więc jeżeli kupujecie taki domek, chociaż nie jest to aż takim dobrym wyborem, to najpierw sprawdźcie, czy nic takiego nie wystaje i obserwujcie chomika, czy na przykład nie obgryza domku, bo jeżeli zauważacie, że na przykład gryzie drewno, w sensie no swoje kryjówki drewniane, a macie taki domek stricte ze zoologa, to nie wiem, czy nie lepiej kupić po prostu kolejny jakby od jakiejś osoby handmade i wtedy jest pewność, że jakby tych metali w środku nie ma, bo tak naprawdę chomik może sobie zrobić krzywdę. Więc jak macie chomika tak początkowo, albo taka kryjówka jest czymś nowym dla niego, to obierzcie no co jakiś czas ten domek i sprawdzajcie, czy nie nadgryzł czegoś, żeby tam się nie kryła jakaś niebezpieczna dla niego rzecz. Naprawdę trzeba być bardzo ostrożnym, bo to są delikatne zwierzaki, a robią często głupoty. I jeszcze taka inna sprawa, czyli otwory, o czym już trochę wcześniej wspomniałam w przypadku domku komorowego, ale chodzi tutaj o to, że chomiczek musi mieć odpowiednio spory otwór. Czyli jakby syryjskie muszą mieć te jakby wejście takie większe, no bo jednak to są duże chomiki. Hybrydy roborowskiego też dobrze, żeby miały taką przestrzeń, bo czasami jak chomiki napakują pełno tych rzeczy do polików, to mogą nie wejść do tego domku. Musicie po prostu tak to przygotować. I też jeżeli chodzi o okna, to jest też w ogóle sprawa dotycząca w sumie każdego rodzaju domków. Okienka ogólnie nie mogą być takie, jak widzicie na tym zdjęciu, nie mogą być one takie jakby zagrodzone. Chomik może tam wsadzić łapkę, pyszczek i po prostu się zaklinować.
I przez to może na przykład przestać oddychać lub po prostu może być uwięziony tam cały dzień. I jak są inne domki, które mają taki otwór, przez który chomik nie da rady przejść, to też również może się jakoś zaklinować w ten sposób. No chyba że te okienka są serio takie malusieńkie w jakimś domku ceramicznym, ukryte, że chomik raczej tego nie zauważy, no to wtedy spoko. Jednak wiele tych domków ma taki, że chomik może myśli, że przejdzie, tak naprawdę nie przejdzie, no i potem są kłopoty z tego. Dlatego pamiętajcie, że jak już bierzecie z oknami, to albo aż takie małe, że chomik nie wsadzi nawet łapki, albo takie duże, że chomik wejdzie cały, żeby po prostu się nie zaklinował, bo to byłoby naprawdę groźne. I pamiętajcie, że jak bierzecie takie domki, to najlepiej, żeby właśnie były lakierowane, żeby potem chomik nie narobił sobie jakiejś drzazgi, więc po prostu pamiętajcie o tym, że jak robicie drewniane mebelki, to żeby był użyty lakier i żeby drewno było wyszlifowane, to jest w ogóle najważniejsze, że drewno musi być szlifowane, inaczej, czy nawet do podstawki pod miseczki. Bo na przykład jak jest takie nieszlifowane, to mogą się pojawić przy nawet lekkiej wilgotności korniki, których czasami ciężko się pozbyć, więc tak pamiętajcie o tym. Przechodzimy teraz do mostków. Więc mostki są bardzo popularnym wyborem wśród właścicieli chomików, ale dużo osób popełnia z nimi błąd, czyli kupuje mostek, który ma po prostu takie szpary między tymi szczebelkami. I jest to ogólnie bardzo niebezpieczne, dlatego że chomik właśnie może sobie wyrwać nawet na tę łapkę lub złamać. Więc jeżeli macie już taki mostek, a bardzo Wam zależy, żeby go mieć, to po prostu kupcie taki mech i zalepcie wikolem po prostu te szczeliny i dajcie tam ten mech, chociaż chomik może to wyjmować, więc ja bym w ogóle odradzała Wam zakupu takich mostków. Tym bardziej, że one też mają w środku metal i czasami jest on widoczny, że chomik też może sobie zrobić krzywdę. Więc ja bym w ogóle takiego mostka nie kupowała pod żadnym warunkiem, ale za to są inne bezpieczne mostki, które nie mają takich szpar. Na tych różnych chińskich stronach w stylu Temu, Shein często takie są, albo po prostu też dużo osób właśnie w jakichś swoich małych biznesach robi takie, też dużo takich znalazłam. No i takie mostki są na pewno bezpieczniejsze i nie mają właśnie takich groźnych przejść. Następna kryjówka jest taka drewniana i nie jest jakaś obowiązkowa. Miki miał kiedyś coś podobnego i nawet tego nie zauważył. Jest to taki watchbox polegający na tym, że po prostu daje się to pod trociny, jak ma się akwarium i widać wtedy, co chomik kopie i w ogóle. Ale szczerze to jest ok, ale nie trzeba tego mieć. Tak tylko o tym mówię, żeby nie było, że nie wspomniałam. To już po prostu wasza decyzja. Ja miałam kiedyś coś podobnego i właśnie Miki nawet tego nie zauważył, więc u mnie to nie byłoby po prostu potrzebne. I Miki akurat, jeśli chodzi o trociny, to albo jest właśnie w domku komorowym, albo za kołowrotkiem, tak sobie wybrał.
Teraz przejdziemy sobie do omówienia tuneli, więc jeżeli chodzi o takie popularne tunele z siana, to z jednej strony są one ok, bo są z naturalnej rzeczy, nie ma tam żadnych metali ani nic groźnego. Jednak chomik może po prostu ząbkami wyrwać jakby część tego siana i się skaleczyć, albo po prostu potem to się robi takie, jak chomik to obgryza, to to się robi tak dużo tego w środku siana. No i chomik może po prostu zaplątać się w środku i nie potrafić po prostu wyjść. Jakby może takie coś być jako taki dodatek na przykład w formie wybiegu, to wtedy jest jak najbardziej spoko, bo kontrolujecie chomika, ale na dłuższą metę w lokum nie będzie to do końca dobrym wyborem, no bo właśnie to siano potem może zaszkodzić chomikowi. A też popularne są takie drewniane, ale ja szczerze mówiąc widziałam je parę razy w jakichś sklepach i te przejścia są bardzo malutkie, że moim zdaniem jest to bardziej dla myszek przystosowane niż dla chomików. Teoretycznie Roborowskiego, chociaż też nie wiem, czy by dał radę. Są takie z większym jakby przejściem, tylko jakby jak ja to zobaczyłam na żywo, to to ma strasznie dużo drzazgi w ogóle, więc chomik też może się zranić, ale za to takim bezpiecznym wyborem na tunel będzie zwykła rolka z papieru toaletowego albo ręcznika kuchennego. Tylko pamiętajcie, że papier, który tam był, musiał być bezzapachowy, czyli nie mógł być jakiś rumiankowy, zwykły po prostu ten. Ta rolka nie może mieć nadruku, po prostu musi być taka zwykła, czysta rolka z papieru toaletowego. I w takim czymś chomik bez problemu będzie mógł siedzieć, nawet ścierać zęby, jest to jak najbardziej fajnym pomysłem. Są również bardzo tanie rozwiązania, jeśli chodzi o kryjówki i ja nawet taką posiadam. Miki naprawdę woli siedzieć w tej rzeczy za kilka złotych niż w jakichś domkach za prawie 100 lub nawet więcej, więc moim zdaniem warto też w to zainwestować. I chodzi tutaj o taki słoik. Pamiętajcie, żeby on też był wystarczająco duży. Kupujcie pod wielkość chomika. Ja w Ikei widziałam takie ogromne, co będą dobre dla syryjskich. Ja mam taki mały, ale naprawdę bezpiecznie zrobiony i Miki uwielbia w nim siedzieć, więc jeżeli nie macie pomysłu, czym zapełnić to lokum, to po prostu poszukajcie, na przykład ja mojego kupiłam w Lidlu, no znajdziecie w większości sklepów taki słoik, albo nawet jak bezpiecznie zdezynfekujecie w domu, jakiś tam po czymś, ale oczywiście bez żadnej etykietki, to też moim zdaniem będzie spoko, a chomiki kochają siedzieć w takich rzeczach. Następnie to są właśnie coś podobnego i coś, co mój chomik chyba uwielbia najbardziej. Mam go 2 lata i za każdym razem, jak dostaję nowy tego typu domek, to jest cały szczęśliwy i od razu tam spędza w ogóle cały dzień. I mowa tu o domkach ceramicznych. Jest to naprawdę genialne rozwiązanie i ma to same plusy, zero minusów praktycznie. Chyba że też ma jakieś okienka, ale to naprawdę nie ma praktycznie takich.
I domki ceramiczne po pierwsze sprawiają chomikowi wielki komfort pod względem, jeżeli jest ciepło, chomik po prostu wychodzi spod trocin, gdzie jest mu gorąco, idzie do domku i czuje taką ochłodę, taki relaksik, taką ulgę, naprawdę super. I te domki można łatwo też myć, dezynfekować, że jeżeli na przykład chomik był chory, miał pasożyty, to bez problemu myślę, że można to umyć. Ja nigdy tak nie miałam, ale na pewno jest łatwiej z tym niż z drewnianymi kryjówkami. Chociaż drewniana, no wiadomo, też musi być chociaż jedna, ale te ceramiczne naprawdę są bardzo fajne. Ja mam ich mnóstwo, Miki mógłby godzinami w nich siedzieć. I są różne typy tych ceramicznych kryjówek. Czasami jakby w niektórych sklepach typu Sinsay, Pepco na dziale takim domowym znajdziecie takie jakby podstawkę do świeczek. Jeżeli ona nie ma też żadnych jakichś takich groźnych okienek, to możecie kupić właśnie chomikowi coś takiego. Ja na przykład mam taki domek świąteczny dla niego i naprawdę uwielbiam w nim przebywać, a tak naprawdę to nie służy do końca tak dla ludzi jako domek dla chomika, tylko właśnie jako podstawkę do świeczki. No zawsze jest to kreatywny sposób, ale w sklepach internetowych, jak i czasami stacjonarnych jest dużo takich domków i są różne modele, na przykład taki powiedzmy grzyb z dźwiganym dachem, ja taki mam i naprawdę jest mega, jest bardzo duży, ale też jest popularna seria owocowa, ja na przykład mam z tego arbuz, cytrynkę, truskawkę, co jeszcze? I jeszcze z tej serii mam tego orzeszka, ale można jeszcze kupić z tego co wiem jabłko i coś jeszcze. No na przykład można też dublować te kryjówki, wiadomo, jakby to już tam nie ma znaczenia, że ktoś ma dwie cytryny, też jest to spoko, ale one w ogóle są prześlicznie wykonane, ja się w nich zakochałam. Jak zobaczycie w ogóle ten design, jak to jest ładnie pomalowane i w ogóle, to jest po prostu przecudowne. I też właśnie w tych zagranicznych stronach, o których wcześniej wspomniałam, często znajdziecie właśnie jakieś inne wzory tych domków. Na przykład ja widziałam ładną muszelkę syrenki na Temu, albo na przykład widziałam też jakieś inne owoce, warzywa, albo taką babeczkę. No naprawdę można znaleźć w różnych miejscach ciekawe te rzeczy. I tak omówiłam teraz te bezpieczne rzeczy. Wiadomo, że można wymieniać, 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 jeszcze pewnie jakieś są, ale i tak omówiłam większość tych najpopularniejszych. Jeżeli macie pytania, też piszcie. A teraz przejdziemy do tych najgroźniejszych rzeczy. Pierwszą z nich są plastikowe tunele. Dużo osób je daje do klatek albo nawet są zmontowane z klatkami i ogólnie chomik tam ma po pierwsze słaby dopływ tlenu, po drugie są one bardzo ciasne i ogólnie plastikowe rzeczy chomik może gryźć, co też nie jest do końca dobre.
Też właśnie dużo osób kupuje plastikowe domki i też je naprawdę z całego serca odradzam, one naprawdę nie są bezpieczne, więc po prostu lepiej kupić ceramiczny lub drewniany za podobną cenę, albo po prostu wziąć słoik, który też będzie fajny, niż kupować plastikowy, który jest serio niezbyt bezpieczny dla chomika. Ja poruszyłam tutaj jak najwięcej rzeczy i z mojej strony byłoby to na tyle. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał. Jeżeli macie jakieś pytania na temat chomików albo w ogóle czegoś innego, bo kanał ma wiele tematyk, to koniecznie dajcie znać w komentarzach. Jeżeli Wam się spodobało, to będzie mi bardzo miło. Jeżeli zostawicie coś po sobie, no to co, z mojej strony byłoby to na tyle. Pa, pa!